W Tarnobrzegu podsumowano kolejny rok inwestycji w powstającym na osiedlu Miechocin hospicjum paliatywnym. W tym roku dzięki życzliwości mieszkańców i wsparciu sponsorów zainwestowano około sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Zamontowana została między innymi brama wjazdowa, wykonano odwodnienie terenu, oświetlenie, chodniki i miejsca parkingowe. Potrzeby wciąż są bardzo duże. By całe dzieło zostało zakończone, potrzeba około dwóch i pół miliona złotych. Budowę hospicjum na tarnobrzeskim Miechocinie rozpoczęto w dwa tysiące piętnastym roku, by krok po kroku wykonywać kolejne prace. Za prowadzenie inwestycji odpowiada Fundacja Ciepło i Serce, powołana w dwa tysiące siódmym roku przez ówczesne Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej oraz parafię Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Tarnobrzegu. Wykonywanie wszelkich prac jest uzależnione od zebranego w danym roku budżetu.
Przedsiębiorstwa, instytucje budżetowe, państwowe swoją działalność kształtują w oparciu o budżet i tą wiedzę mają pod koniec roku na przyszły rok. W sytuacji naszej, tutaj mówię o fundacjach, organizacjach pożytku publicznego, to również nasza Fundacja Ciepło i Serce jest, jest trochę inaczej. Z uwagi na to, że budżet tutaj finansowy, budżet w ogóle dla tych organizacji znany jest dopiero pod koniec sierpnia, a nawet w pierwszych dniach września. Dlaczego tak jest? Tu są rozliczenia podatku, tego jednego procentu podatku dochodowego od osób fizycznych. W skali kraju takie informacje są po prostu przekazywane przez centralne organizacje zrzeszające te organizacje pożytku publicznego w skali kraju w miesiącach lipiec, sierpień, wrzesień. Praktycznie, tak jak i Fundacja Ciepło i Serce tu w Tarnobrzegu, swój budżet praktycznie w dziewięćdziesięciu kilku procentach poznaje, poznaje dopiero pod koniec sierpnia.
Z tego powodu większość inwestycji prowadzona jest w okresie jesienno-zimowym. Przekazanie jednego procenta podatku dochodowego od osób fizycznych, darowizny oraz wsparcie sponsorów to źródła pozyskiwania pieniędzy.
Mając na uwadze budżet w wysokości około sto dziewięćdziesiąt tysięcy w tym roku, łącznie z tymi wszystkimi trzema formami pomocy składowymi, które kształtują wielkość budżetu fundacji, przewidzieliśmy pracę generalnie w terenie. Zadań, które w tym roku wykonaliśmy, to trzeba powiedzieć o wykonaniu chodnika, od poszerzenia wjazdu, ciąg pieszy przy ciągu jezdnym, schody palisadowe, jest już takie wejście tutaj do budynku z, z obszaru tutaj parkingu. Ale też inne zadania, które wykonaliśmy, to proszę Państwa, wykonaliśmy już pierwsze zakresy Oczywiście uzbrojenie, dostawa prądu i tak dalej do, do napędu bramy, ale też punkty oświetlenia. Przygotowane są miejsca do montażu czterech słupów oświetlenia zewnętrznego. Jest to konkretny krok.
W tym roku najlepszym przykładem sponsoringu jest zaangażowanie Starostwa Powiatowego w Tarnobrzegu oraz Zakładów Chemicznych Siarkopol, które wspólnie ufundowały bramę do placówki. W ramach prowadzonych prac wykonano także odwodnienie całego terenu. Powstała droga ewakuacyjna oraz uporządkowano otoczenie placówki.
Zakładamy, że około jeszcze dwa miliony dwa trzysta, takie są potrzeby, potrzeby środków, taki jest potrzebny budżet. Struktura wydatków to jest przede wszystkim wyposażenie zespołu żywienia, wyposażenie zespołu medycznego, wyposażenie sal tutaj, które pod potrzeby pacjentów. Hospicjum przewiduje około trzydziestu kilku osób, trzydziestu jedną, dwie osoby. Obiekty są już w takim zakresie wy-, wykonane, należy jeszcze wykonać pracę, wykonać pracę uzupełnienia, uzbrojenia wewnętrznego, elektrycznego, urządzeń sanitarnych, wszystkie łazienki według wymogów, standardów, które są potrzebne dla pacjentów tej grupy. To są sprawy wykończenia tutaj obiektu, są jeszcze instalacje wewnętrzne, wyposażenie tutaj dla sal. Jest też sprawa klimatyzacji tego obiektu i sal, które, które będą tutaj, musimy takie zespoły, przewidziana jest tutaj uzbrojenie urządzeń sanitarnych, tutaj wszystkich łazienek i sprzętu specjalistycznego. Jest, proszę Państwa, też pokażemy tutaj w stanie surowym na razie kaplica jest do wykończenia też.
To najważniejsze prace, które trzeba jeszcze wykonać. Postępy są czynione z każdym rokiem, ale do zakończenia całego projektu jeszcze daleko. Fundacja prowadzi szeroko zakrojoną akcję promocyjną i informacyjną, by pozyskiwać kolejne pieniądze. W tym zakresie pojawiły się nowe możliwości.
Liczymy na pomoc władz miasta, Rady Miasta Tarnobrzega, ale też będziemy sięgać i czynimy takie starania do pana marszałka, do nawet też funduszy centralnych. O czym, co tu mam na uwadze? Fundusz rządowy, Polski Ład, czy środki unijne i w strukturze podziału tych środków różne możliwości konkursu i, i też samorządu. Też fundacja stara się i będzie się starała o środki inne. Analizując stan istniejący, proszę Państwa, trzeba zauważyć, że budynek jest zakończony, że po prostu budynek jest ogrzewany, co jest bardzo istotne. Druga zima, drugi sezon zimowy, który jest obiekt ogrzewany w temperaturze dodatniej, ale bezpiecznej dla obiektów, dla obiektu, dla wnętrz, dla wykończenia. Ja chciałem w imieniu władz fundacji serdecznie podziękować wszystkim darczyńcom, ale też zapraszamy do współpracy.